Witam Was w pierwszym dniu Vlogmasu. Jest to zdecydowanie mój ulubiony czas w roku i będzie się bardzo dużo działo. Obecnie będę jechała z Maciejem do galerii. Jedziemy szczególnie do Primarka, bo już wyczaiłam tyle pięknych świątecznych ozdób, więc dzisiaj będą świąteczne zakupy i nie mogę się doczekać, bo naoglądałam się już na stronie, ile jest tam cudowności. Na pewno kupię kilka prezentów dla najbliższych, ale też myślę, że dokupię jeszcze coś do mieszkania, chociaż powiem Wam szczerze, że już nakupowałam dwa wielkie wory z Pepco, za które zapłaciłam 300, więc na pewno Wam pokażę to w którymś z vlogmasów. Nie nagrywałam tych zakupów jak byłam, więc nagram Wam może taki wielki świąteczny haul. I chciałam Wam jeszcze pokazać, co właśnie między innymi kupiłam Maciejowi w Pepco na Mikołaja, bo go już niestety nie będzie niedługo, więc stwierdziłam, że chociaż jeden vlogmas nagram sobie z nim, a później tak naprawdę on przyjeżdża dopiero 18 grudnia i będziemy wtedy dopiero stroić choinkę, także mam nadzieję, że też nie jest teraz za ciemno, bo trochę zmniejszyłam sobie, bo piszecie mi czasami, że jestem trochę prześwietlona, więc mam nadzieję, że teraz widać mnie ciut lepiej. I zobaczcie, jaką kupiłam mu świąteczną koszulkę. Wzięłam mu jeszcze świąteczne majtki, ale to może sobie odpuszczę i nie będę Wam pokazywać. Ja jeszcze nie mam świątecznego sweterka, ale na pewno sobie jakiś kupię. Mam dwa, więc pewnie będę w nich często paradowała w domu, w mieszkaniu i mam też kilka świątecznych piżam, więc ogólnie nie mogę się bardzo doczekać tego grudnia. Mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną czas. I lecimy na pierwsze świąteczne zakupy w dwójkę. Pokaż się, jaki jesteś zimowy. Chociaż masz kożuszek.
Bardzo.
Wróciliśmy właśnie z zakupów i powiem Wam, że wpadłam w totalnie świąteczny szał. W każdym sklepie jest już tona rzeczy na święta, no co w sumie nie jest niczym dziwnym, patrząc na to, że mamy grudzień, ale naprawdę coś niesamowitego to dla mnie było, ale powiem Wam, że ludzi bardzo dużo. Normalnie nie szło totalnie nawet przejść, więc widać, że wszyscy już też postanowili zrobić szybciej świąteczne zakupy. Przebrałam się też już w świąteczny sweterek, żeby było bardziej, tak wiecie, klimatycznie. I zobaczcie, ile ja tutaj kupiłam rzeczy. Tutaj głównie z Primarka i z Sinsaya, więc zaraz Wam wszystko pokażę. Zaczęłam oczywiście od czegoś, no nie mogłam się po prostu powstrzymać. I jak zobaczyłam tego oto pana, którego nazwaliśmy Lucek, to no wiedziałam, że on będzie mój. Był jeszcze większy, ale jednak stwierdziłam, że wezmę tego średniego. On ma takie nóżki, które no sprawiają, że jest zdecydowanie wyższy. Zaraz Wam powiem, ile on mierzy, bo gdzieś tutaj nawet widziałam, 71 cm. No ale zobaczcie, on jest przepiękny, na przykład do kuchni albo do salonu, tak wiecie, nawet przy drzwiach, naprzeciwko drzwi, o, że jak ktoś przyjdzie, to będzie mógł na niego patrzeć. Pewnie w późniejszym czasie on będzie przy choince, bo tak jak Wam wspominałam, choinkę będziemy stroić dopiero 18 grudnia razem z Maciejem, więc będę na niego czekała, więc może w zastępstwo za choinkę on będzie sobie stał i tworzył cały świąteczny klimacik. Były jeszcze dwa rodzaje takich stworków, że tak powiem, ale jakoś ten przekonał mnie najbardziej. No jest bardzo świąteczny. Ma tą czapkę taką kucharską, że nawet sobie pomyślałam, że fajnie do kuchni, do tego świąteczne ręczniczki. Kupiłam też coś cudownego do kuchni, co zaraz Wam pokażę. Powiem Wam szczerze, że jak weszłam do Home and You, to po prostu oszalałam. Było tyle świetnych rzeczy. Jeszcze było coś takiego, że minus 90% na drugą rzecz, a w Homely chyba było minus 50% na drugą rzecz. Chociaż okazało się, że to jednak nie obejmuje wszystkich rzeczy i nie zapłaciłam tego minus 50% za tą drugą rzecz. Także i tak jestem zadowolona ze wszystkich zakupów.
Zobaczcie w ogóle, jaki on ma przepiękny ten świąteczny szaliczek, ten strój. I ja myślę, że właśnie w tym roku postawię na czerwień z zielenią. Ja część bombek, które już kupowałam wcześniej w Pepco, kupiłam złoto, biało, czerwone, ale może dorzucę nieco zieleni i stworzę właśnie całe mieszkanie w tej kolorystyce. Więc to jest oto pierwszy pan, który kosztował 70 zł. Więc myślę, że w takim Home and You musiałabym za niego dać z 200 zł. No a przez to, że jest to z Primarka, to zapłaciłam nieco mniej. I tak, no jest przeuroczy, taki lekko przesłodzony, ale to mi się właśnie w nim bardzo podoba, więc to jest oto pierwsza rzecz. Dalej kupiliśmy czapki świąteczne z Maciejem. Nigdy nie wiem, jak ta firma się nazywa. Jest to taki sklep, w którym jest mnóstwo takich pierdółek dosłownie. Wszystko tam jest, więc nie wiem ogólnie, jak się nazywa ten sklep, bo tutaj nie ma marki chyba. Chociaż nie, no nie widzę marki. Tak czy inaczej ta czapeczka kosztowała 16 zł. Jest to taka klasyczna czapka świąteczna i wzięłam ją dlatego, że pomyślałam sobie, że będzie idealna do intra, które dla Was stworzyłam i na pewno widzieliście je na samym początku. Dajcie mi znać, czy Wam się w ogóle podoba to intro, bo trochę nad nim pracowaliśmy z Maciejem, żeby było takie typowo świąteczne, fajne, klimatyczne. Powiem Wam szczerze, że jestem naprawdę zadowolona ze światła. Nie jestem jakoś też prześwietlona, ale też nie jestem jakaś bardzo ciemna, a na dworze już jest naprawdę dość ciemno i ponuro, więc jest dobrze. No i to jest pierwsza czapeczka, jaką wzięliśmy. Naprawdę bardzo cute. A druga jest z Sinsaya. Taka o. I jest taka mięciutka, bardzo fajna. I to chyba będę miała ja, bo ona jest na trochę mniejszą głowę. Jak tak Maciej ją przymierzył, to trochę ciasna mu była. Więc druga wygląda tak. I ta kosztowała 16 zł, a ta kosztowała 9,99, więc była tańsza. I trochę żałuję, że wzięłam po prostu tą już tak powiedzmy w pośpiechu, bo było bardzo fajny wybór tych czapek w Sinsayu za mniej. I jest ona bardzo fajna. W ogóle w Sinsayu też było mnóstwo fajnych rzeczy na święta, więc możecie sobie tam luknąć. W ogóle na stronie ich jest mnóstwo fajnych świątecznych rzeczy, takich do domu, więc też myślę, że warto tam zajrzeć, jak szukacie jakichś fajnych inspiracji. Teraz co tutaj mamy dalej? Ja tak trochę mieszam ten Sinsay z Primarkiem. To, co tutaj mi wpada w ręce, to Wam będę pokazywała. I tutaj mam świeczkę. Jest to świeczka z Primarka. Tych świeczek jest naprawdę spory wybór. Były też zielone i były też inne świąteczne zapachy. Mi się naprawdę bardzo spodobał ten zapach Winter Spice. I to jest taki typowy zapach wina grzanego. Naprawdę. Przepiękny. No, niesamowity zapach.
Tutaj czuć taką nutę goździków, cynamonu, grzanego wina i to jest taki prawdziwy, świąteczny zapach w takim bardzo fajnym według mnie szkle. Dodatkowo fajne było to, że miał faktycznie kilka kolorów, odcieni, więc było naprawdę w czym wybierać. Ta świeczka kosztowała 11 zł, więc myślę, że cena też jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. I powiem Wam też tylko, że oglądałam milion zapachów w Yankee Candle i zakochałam się w niektórych. Stwierdziłam, że zamówię sobie przez VINTED, bo wiedziałam, że są bardzo tanie w porównaniu do sklepu stacjonarnego, a wiecie, że ja zawsze szukam czegoś, co po prostu można kupić taniej i znalazłam bardzo fajne zapachy. W ogóle byłam pod wrażeniem, ile jest świątecznych i takich zimowych zapachów w Yankee Candle, bo były nawet zapach jakichś lampek świątecznych, czy śniegu, <laughs> nawet listów świętego Mikołaja, więc w ogóle szok. Tych zapachów naprawdę jest dużo i jest w czym wybierać. Ponadto widziałam super kalendarz adwentowy i w sumie nie wiem, czy kupić kalendarz adwentowy, czy nie. Dajcie mi znać, czy chcielibyście, żebym otwierała jakiś kalendarz adwentowy z jakimiś kosmetykami albo właśnie ze świeczkami, bo chyba ku temu bym się skłaniała, więc dajcie mi znać. Tak czy inaczej uważam, że ta świeczunia jest naprawdę przepiękna. Dodatkowo ma taką świetną złotą obramówkę tutaj. No, bardzo ładna, dość minimalistyczna i myślę, że będzie pasowała idealnie na święta. I słuchajcie, co my tutaj dalej mamy? Teraz dalej Sinsay. I tutaj kupiłam sobie 3 pak takich majtek z Grinchem. Ja muszę jeszcze sobie je wyprać, bo po prostu wyciągam tutaj świeżo z mojej torby i tutaj są pierwsze z taką twarzą jego. Za 3 pak takich majtek zapłaciłam 36 zł, więc myślę, że nie tak źle. Myślę, że nawet całkiem spoko. I no tak, zobaczcie, o, to są brazylijskie majtki. O, ja mam w rozmiarze S i ta S-ka faktycznie sprawdziła mi się bardzo dobrze. Drugą parą, czekajcie, o, druga para to takie. <laughs> Też myślę, że naprawdę bardzo fajne. Tutaj mamy Grincha oraz laski cukrowe i bombki i no naprawdę typowo świąteczne majtki. I trzecia para to takie zielone, które mają chyba właściwie taki sam wzór jak te poprzednie. Tyle, że są właśnie zielone. I też mi się bardzo podobają. Jeszcze takich zielonych majtek w swojej garderobie nie mam, więc super. I naprawdę wygodne, fajnie leżą, bo tak wiecie, przymierzałam tylko na majtki moje, więc sprawdzą się idealnie. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy dalej. Ponadto mam tutaj kilka prezentów na święta dla moich najbliższych, których nie będę pokazywała, bo oni mnie oglądają, więc nie chcę psuć im niespodzianki. Ale kupiłam Kilka rzeczy w Primarku, kilka rzeczy w Homely, w Home and You dla nich, także tyle Wam mogę powiedzieć. I kupiłam sobie jeszcze coś, na co czaiłam się już od bardzo dawna. Jest to taka opaska na głowę, która ociepla uszy zimą. I chciałam coś takiego z tego względu, że ja mam taką jasną kurtkę i zobaczcie, to będzie wyglądało przepięknie. A ja bardzo często noszę koka, a na koka już czapki nie założę w zimne dni. A to tak, więc bardzo mnie to przekonało do kupna. I ona kosztowała 16 zł. Pokażę Wam, jak to wygląda. To jest jeden rozmiar i to jest w ogóle sinsay, ja nie wiem, czy o tym wspomniałam. Trochę taka ciasna się wydaje teraz, ale bardzo mi się podoba. Czegoś takiego szukałam i myślę, że sprawdzi się bardzo fajnie na jakieś chłodniejsze dni, jak będę chciała sobie po prostu zakryć uszy, żeby mi ich nie przewiało, więc jestem bardzo zadowolona. I ostatnia rzecz, którą kupiłam tak do domu dla siebie, to jest coś tak cudownego. Jest to najprawdopodobniej z Homely, tak dokładnie. Taki zestaw solniczki i pieprzniczki. Zobaczcie, jakie to jest urocze. Z jednej strony mamy pierniczka, z drugiej strony mamy choinkę. I no, niesamowite. 30 zł to kosztowało. Myślę, że jeszcze nie ma tragedii, jak na tego typu sklep, ale no, piękne. Bardzo mi się podoba. I to by było tyle, jeśli chodzi o moje dzisiejsze zakupy. Na dniach pokażę Wam jeszcze cały haul z Pepco, który jest naprawdę ogromny. Możliwe, że pokażę Wam to po prostu w następnym filmie, kolejnym vlogmasie. Ja będę się starała nagrywać vlogmasy. Na pewno nie będą się pojawiały codziennie, bo ja nie jestem w stanie ich wszystkich zmontować. Wiecie, ja jeszcze w międzyczasie chodzę do pracy, mam inne obowiązki, więc mogłoby być to ciężkie. Inaczej jakbym na przykład pracowała z domu. No ale niestety nie mam tej wygody, <laughs> można by powiedzieć, akurat w tej sytuacji. Postaram się po prostu jak najczęściej nagrywać te vlogmasy. Myślę, że będą pojawiały się 3 razy w tygodniu minimum, więc na mnie to jest i tak naprawdę dużo, bo ja przeważnie dodawałam 2 filmy w ciągu tygodnia, a myślę, że te 3 to już jest naprawdę taki dobry wynik. <laughs> Mam nadzieję, że w ogóle będziecie oglądać te vlogmasy, że Wam się spodobają. I teraz idę sobie oglądać z Maciejem serial, bo znaleźliśmy bardzo fajny serial, co prawda nie świąteczny. Potem Wam napiszę gdzieś tutaj ten tytuł, bo teraz nie jestem w stanie, po prostu nie przypomnę sobie, nie chcę teraz na szybko sprawdzać. I może zrobimy sobie jakieś kakałko, zapalimy świeczunię i miło spędzimy wieczór. Naprawdę powiem Wam, <laughs> zmęczyły mnie te zakupy, z tego względu, że było naprawdę bardzo dużo ludzi, więc ja myślę, że część zakupów też zamówię przez internet i wtedy Wam też oczywiście pokażę, więc w tym vlogmasie na pewno pojawi się bardzo dużo hauli świątecznych, dekorowania mieszkania, po prostu nie mogę się już tego doczekać, na pewno W najbliższych vlogmasach to zobaczycie. Zobaczę, czy jeszcze coś dogram. Tak czy inaczej, dziękuję Wam, że byliście ze mną w tym vlogmasie, w tym zaczynającym się pięknym, świątecznym czasie. Mam nadzieję też, że miło spędziliście ze mną ten dzień, poczuliście już nieco świątecznego klimatu, zbliżających się świąt, przez cały grudzień nastroić do tego wspaniałego okresu.